Cześć, tu Ola ze Zrób Więcej Biologia. Dzisiaj spróbuję Ci bardzo krótko wytłumaczyć, jak podpisywać końce 3' i 5' cząsteczki DNA na takim schemacie, gdzie widzimy replikację DNA. I jest to schemat taki bardzo uproszczony, mało tutaj widzimy szczegółów, ale zawsze można się na czymś oprzeć, żeby rozpoznać, jaka jest polarność tych nici DNA. Od czego zaczynamy? Musimy pamiętać, że wydłużanie syntezowanej nici DNA zachodzi zawsze w kierunku 5', 3'. Więc patrzymy, gdzie jest nić, która powstaje podczas tej replikacji. No i sobie ją zaznaczmy, żeby tutaj było łatwiej. Więc tutaj nić, która jest wydłużana, która powstaje, to jest ta nić, prawda? Kolejne nukleotydy. Więc jeśli kierunek syntezy to jest od 5' do 3', no to ta nić w takim razie wiemy, że leży właśnie w ten sposób. Czyli do końca 3' są dokładane kolejne nukleotydy. I można ją nazwać nicią wiodącą, ponieważ jest syntezowana w sposób ciągły, zgodnie z ruchem widełek replikacyjnych, który też tutaj zachodzi w lewą stronę. Jeśli chodzi o nić górną, to będzie nić opóźniona, która jest zbudowana z fragmentów Okazaki, takich, które powstają no właśnie co kawałek, jak się ta nić DNA zwalnia tutaj u góry i mamy już taką jednoniciową nić, do której można coś dobudować, to co chwilę powstają nowe startery RNA i tutaj zresztą widzimy strzałkę w prawo, czyli tutaj jest koniec 3', gdzie są dokładane kolejne nukleotydy znowu, prawda? Czyli tu musi być koniec 5'. W związku z czym widzimy, że ta nić się tutaj, to jest to D, no i to jest 3', tak? Taki kierunek sobie tutaj wyznaczyliśmy. No zresztą to już musi być 3', dlatego że ta dolna była 5', więc nawet z tego tytułu już musi być odwrotnie. No i teraz nie pozostaje nam nic innego, jak zgodnie z zasadą takiej antyrównoległości dopisać kolejne końcówki, czyli C to będzie 5', jeśli chodzi o F to będzie 3'. No i teraz musimy tylko zorientować się, które nici to są te A i B, więc może sobie tak tutaj tą dolną zaznaczmy, pojedziemy sobie, zobaczymy, która to nam wyjdzie i to będzie A. Więc jeśli tutaj ona miała 3' ze strony prawej, w związku z tym musi mieć 5' z lewej, no i odpowiednio B to będzie 3'. No i tyle. W taki sposób można się zorientować, jak ta polarność nici DNA podczas replikacji jest oznaczona i może to się przyda w jakimś zadaniu, także dobrze taką umiejętność mieć. Dzięki za uwagę, trzymajcie się.